Ale i tak chcę tego. <laughs>
A tu się okazuje, że na fotel muszę <laughs> usiąść i będę strzyżony.
Przepięknie, jest totalnie idealnie. Dostałam prezenciki i to po prostu, powiem Wam. To co, kochane, czas najwyższy pobuszować, zatem pójdźmy teraz do lumpeksu. Dziś jest szczególny dzień, wyjątkowy, ponieważ po 4 latach, pierwszy raz od 4 lat idę do fryzjera! Żeby być tak całkiem dokładną, to 4 lata minął chyba jakoś na początku maja, o ile dobrze pamiętam, a mamy połowę lutego, no ale już czuję, że to jest właśnie ten moment. Czekałam na taki bodziec i taki bodziec pojawił się 3 dni temu, kiedy rozmawiałam z koleżanką. Ona opowiedziała mi o swoim fryzjerze i ja tak stwierdziłam, dobra, przekonałaś mnie, idę do niego. I wyobraźcie sobie, to był piątek, a dzisiaj w poniedziałek na 12, czyli już za 2 godziny mam termin, także wielka przemiana is coming, czuję tą energię i pierwszy raz Wam powiem, że to będzie takie dla mnie, bo ja grube lata oddawałam włosy na peruki, na fundację dla dzieci chorych na białaczkę, dla dziewczynek chorych na białaczkę i zawsze po prostu ścinałam pod to, chyba 3 razy z rzędu, czy 4, kurczę, nie, 3 razy z rzędu, 3 razy chyba oddawałam włosy swoje na perukę. No ja po prostu wtedy, tak jak teraz mam takie długie, ścinałam jakoś tak mniej więcej na równo dotąd, no i one po prostu znowu sobie rosły, a tym razem stwierdziłam, że czas postawić w życiu bardziej na siebie i zrobię fryzurę taką, na jaką mam ochotę. Nie będę mocno ścinać, nie wiem, może tyle? Zobaczymy.
Tyle?
No tak style, no style, dobra, style.
Tyle na razie.
No tak style, o, tak mniej więcej na oko. Plus sobie zrobię taką delikatną grzywkę na bok. Tutaj zadzieję się w kierunku znowu skandynawskim, bo ja taka jestem trochę coraz bardziej Scandinavian girl, nie wiem czemu, ale tak to wszystko się w moim życiu jakby kieruje, kształtuje, że coraz bardziej w tym kierunku idę. No widocznie tak ma być. <laughs> Moja stylizacja dzisiejsza z lumpeksu wygląda następująco. Wszystko jest z drugiej ręki poza butami, ale kupiłam je i tak na platformie, gdzie sprzedaje się rzeczy z drugiej ręki, także można powiedzieć, że wszystko 100% druga ręka, wszystko lumpeks poza tymi butami, nawet łącznie z podkoszulkiem, no dobra, poza rajstopami i bielizną. Ale tak to jestem second hand Scandinavian girl. <laughs> W sumie mogę się tak nazywać, bo to nie będzie pokoloryzowane. A tymczasem ja idę się jeszcze szykować, bo jeszcze się nie pomalowałam, a lubię, jak mam czas w samochodzie to robić w trakcie drogi. My właśnie się ładujemy i zaraz ruszamy dalej.
We got that young love, that young love. We got that young love, that young love. We got that young love, that young love. We got that young love, that young love.
Nie możemy znaleźć miejsca parkingowego, więc ja wysiadam sama, bo jesteśmy już 10 minut spóźnieni, a ja jestem taka podekscytowana, że <laughs> nie dowierzam w to w ogóle, co się dzieje, wiecie, po tylu latach to jest jakby wydarzenie po prostu, wiecie, takie co najmniej ogromne. Ale tu ładnie. Dzień dobry, dzień dobry, bardzo mi miło, cześć, Damaris.
Ostatnie spojrzenia z ręki <laughs> na obecną mnie. Te włosy to już... Ja Wam powiem, że tak ogólnie... O, sama sobie usiądę, zobaczcie, mogę tak sobie usiąść wygodniej będzie. Ogólnie to mi się moje włosy bardzo podobają, kocham je. Są bardzo mało wymagające, a przy tym dobrze wyglądają, więc to jakby wszystko, czego potrzebuję tak naprawdę, czego mogłabym sobie życzyć od włosów, bo ja jakby nie lubię za bardzo się jakoś dużo czasu poświęcać na szykowanie się i tak dalej, więc dla mnie to jest coś mega istotnego. Ale już są tak długie, że ja się normalnie czasami na przykład, nie wiem, jedziemy samochodem i na podłokietniku zostaną Danielowi moje włosy i tak wiecie, potem ja tak wyciągam, próbuję, ej, moje włosy, moje włosy, nie mogę ich wyciągnąć. No i przyznam wam, że to zaczęło być po prostu już takie uciążliwe, więc stwierdziłam, dobra, czas je trochę jednak skrócić, bo żeby było bardziej praktyczne, żeby były bardziej praktyczne, o tak. Także jestem ciekawa, co z tego nam wyjdzie. Chociaż jak sobie myślę o grzywce, to grzywka zawsze jest troszeczkę bardziej wymagająca, no nie? Więc może być różnie, ale i tak chcę tego. <laughs> Słuchajcie, okazało się, że tutaj jeszcze Daniel się załapie.
Ja sobie tam biuro rozłożyłem, już komputer, usiadłem, a tu się okazuje, że na fotel muszę usiąść i będę strzyżony, więc bardzo się cieszę.
A to jest super, ja też od razu siadam, bo Daniel ma zawsze takich, że tak powiem, z przypadku fryzjerów, bo gdzie jest, tam pójdzie.
W przypadku.
Teraz też jest z przypadku, ale mówię, że może w końcu będzie miał stałe miejsce, tak mówię, więc no, trzymamy kciuki. Emocje sięgają zenit. Nie no, powiem Wam, że mam tak pięknie wyciągnięte włosy i w ogóle w takim stanie mam wrażenie. W ogóle dawno ich nie widziałam w takim stanie, zacznijmy. W takiej wersji, w takim wydaniu, o tak. Ale są tak piękne, że naprawdę stwierdziliśmy, że no niewiele jednak tutaj pójdzie z tej długości. Więc cieszę się, bo faktycznie dzięki Grzegorzowi jeszcze bardziej zwróciłam uwagę na to, że one są takie, może wyjątkowe to za duże słowo, ale ładne.
Tyle, z 10 centymetrów wyszło?
<laughs> Nie no, są piękne po prostu, więc szkoda ich by było.
A tu coś będziecie robić? Coś się zmieniła koncepcja, czy zostaje bez zmian?
Tak. Nie, zostaje.
Koncepcja zostaje bez...
Wow, właśnie o to mi chodziło, żeby mi się coś tutaj takiego działo. Widzicie to? Jest przepięknie, jest totalnie idealnie. Wow. Widzicie to? O! To jest to, za czym mi zależało, dziękuję.
Pokaż.
Boże, to aż...
Tak, aż, aż, aż.
To już koniec?
Jak, no?
No tak, ja też jestem zaskoczony, że jest takie aż wow, dlaczego aż?
Ja to nie zdążyłem przygotować nawet.
Ja się... Dla mnie wow. Patrzcie, jakie mam włosy. <laughs> Widzisz to?
Ile? 4 lata, tak?
4 lata. I zobaczcie, to dosłownie to było takie ciachnięcie. Chwila, moment. Tutaj ja będę, słuchajcie, ja będę tak to utrzymywać i już nie będę chodzić do fryzjera co 4 lata, tylko będę chodzić, tak, nie wiem, co pół roku, tak w takim momencie, w którym ta grzywka będzie już za długa, czyli przypuszczam, że myślę, że no z tyle będzie mogła urosnąć, nie wiem ile mniej więcej na rok włosy rosną, ale teraz jest totalnie idealnie. Ja pierdzielę, ale pięknie. A no właśnie, to jest to, co chciałam robić. O taki ruch. Daniel, co myślisz?
Super. Pięknie, jak zawsze.
Podoba ci się?
Mhm.
Czego chcieć więcej? Obcięliśmy tak z tyle włosów mniej więcej, bo tak miałam dotąd. No długie miałam te włosy. Nie powiem, w którym momencie mi zaczęły przeszkadzać, jak ostatnio myłam się i <laughs> Daniela, że już są za długie, bo nie powiem co.
A już do tyłka ci tam wchodzą.
No tyłka mi wchodzą, to są za długie. Tak było dosłownie. No i teraz już nie będą na pewno. W ogóle jak są pięknie ułożone, nie? To tylko wyciągnięte na szczotkę. Może zacznę też troszeczkę w sumie wyciągać, bo one są takie ładne, takie lśniące teraz, nie? I zupełnie inne jest wrażenie. Nie, no dziękuję bardzo, po prostu z całego serca, naprawdę. O, dziękuję z całego serca.
No dobrze.
Zobaczcie jeszcze, jaki dostałam.
Nie ma za co.
Powiem, ale naprawdę będę przychodzić, serio, uwierz mi, będziemy się widywać
Słychać tak.
Będziesz się czesać, tak?
częściej. Tak.
Tak, raz na 4 lata.
Nie, no nie, raz na 4 lata. Jestem zafascynowana. Jeszcze sobie przed chwilką tak włosy dałam do tyłu i tak sobie zobaczyłam, jak będę mogła sobie super kucyka, jak będę miała zrobionego albo koczka, to będą się tak pięknie układać.
Ja też. Dobrze jest.
Coś fantastycznego, no, naprawdę.
Miło było. Piękną masz żonę.
O.
Dziękuję bardzo, wiem. <laughs> To zawsze lubię.
<laughs> Wszyscy tacy piękni.
Dzięki wielkie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Tak.
Z całego serca.
Ja również.
Miłego dnia.
Idę jeszcze obdarowana. Dostałam prezenciki i to po prostu, powiem wam, takie grube, że tak się wyrażę. Szczotki, o których dużo słyszałam, które są naprawdę takie pro, bardzo pro. I kosmetyki do włosów. Może tutaj pokaż, zajrzyj, nie będę wyciągać wszystkiego, bo nie mam na tyle rąk, ale podobno będą idealne do moich włosów, więc jestem mega podekscytowana, ale ja wam coś powiem w ogóle. To jest niesamowite, bo jak mi Grzegorz czesał, bo Grzegorz jest właściciel, w ogóle tak się nazywa to miejsce Lubihair od Grzegorza Łubińskiego Lubi, nie? Tak mi przynajmniej ta koleżanka powiedziała, która mi poleciła to miejsce. Monika, pozdrawiam cię serdecznie. Koleżanka, nasza właściwie można powiedzieć współpracownica, bo pracujemy razem. Zresztą Monikę na pewno kojarzycie, bo w jednym z moich odcinków, nie, w dwóch z moich odcinków już wystąpiła, kiedy jeszcze nie pracowaliśmy razem, a u nas jest taka tendencja trochę, że jak ktoś się do mnie do odcinka zgłasza, to <laughs> potem zostaje w zespole. Dwie osoby już takie mam, właśnie Monikę i Kingę, i też Kinga kiedyś się do mnie zgłosiła.
Wiki w sumie...
Wiki w sumie też, tylko ona się nie wtedy jeszcze nie było za bardzo tak kanału, więc Wiki z Instagrama można powiedzieć, a Kinga i Monika z YouTube'a. <laughs> Także Szymon przecież też z YouTube'a, więc także u nas no tak naprawdę my budujemy właśnie zespół na takiej zasadzie, że ktoś się u nas pojawia w naszej przestrzeni, no i już potem...
Więc CV prosimy <laughs> wysyłać na kontakt@evrenty.pl.
No i CV, albo nie, możecie do mnie, mail zawsze jest w opisie filmu, oczywiście śmiejemy się.
Nie no.
Przyszliśmy właśnie do restauracji wegańskiej obok tutaj salonu i chciałam wam dokończyć jeszcze, bo to jest totalnie niesamowite, jak działa manifestacja. W momencie, kiedy Grzegorz mnie czesał i ja tak sobie to obserwowałam przez lustro, to sobie tak pomyślałam, kurczę, jakie on ma super szczotki, jak on to super świetnie robi i tak pomyślałam, a może bym się zapytała, może kupię u niego tą szczotkę i później jakoś to mi tak wyleciało z głowy i to było takie, że ja tak poczułam, że to jest takie super, a potem tak to odpłynęło i tak po prostu odpuściłam to i patrzcie to.
Mam to w rękach moich, to jest niemożliwe, to jest totalnie niemożliwe. A co jeszcze śmieszne, bo ja po prostu aż teraz myślałam, że zaraz wybuchnę ze śmiechem. Bo właśnie ktoś nas oznaczył na Insta Stories, jakiś Łukasz, pozdrawiam cię serdecznie, jak ćwiczy na bieżni w domu i ogląda film nasz i oznaczył mnie, Daniela, Sicily, naszego kota i markę tej bieżni, na której ćwiczy. A ja dopiero do Daniela mówiłam, że super byłoby, żeby na przykład mieć bieżnię w domu, że pomyślałam o tym niedawno, to ile to tobie mówiłam o tym? Z 3 dni temu może? I nawet Daniel powiedział, że miał współpracę z jakimś miejscem, gdzie się wypożycza takie sprzęty, że można na przykład przetestować, czy chce się, czy się nie chce, że nie trzeba od razu kupować. I ja tak myślałam, kurczę, to by było fajne rozwiązanie, ale z drugiej strony jakbym miała jakieś z polecenia, to kto wie, może po prostu z polecenia byśmy kupili. <laughs> I akurat oznaczona zostałam na bieżni, przy bieżni do ćwiczenia w domu, przy takim sprzęcie fitness domowym, więc po prostu totalnie pamiętajcie, że uważajcie na to, co myślicie, bo to się tak bardzo, to się tak naprawdę materializuje, jeżeli oczywiście głęboko w to wierzycie i dacie temu płynąć, bo to też jest coś takiego, że nie można na zasadzie myśleć, że ja tego bardzo chcę i tak ciśniecie, tylko właśnie musicie się nastawić do takiej częstotliwości, że wy już to macie, wy to normalnie wiecie, jak się czujecie w momencie, kiedy to jest w waszej rzeczywistości, jak to wszystko funkcjonuje, tak jakby to było na 100%, a potem po prostu bez takiego ciśnięcia odpuszczacie.
Materializuje.
I jak w momencie, jak odpuszczacie, to wszechświat nadajecie energii temu, żeby to się właśnie zmaterializowało. I tak to w dużym skrócie działa, ale jak będziecie chciały, żebym was tego tak szczegółowo nauczyła, to ja chętnie takie tematy podejmę, bo przyznam szczerze, że jestem mistrzynią w tym. To co, kochane, czas najwyższy pobuszować, zatem pójdźmy teraz do lumpeksu. W sumie odkryjemy nowy lumpeks, wyobraźcie sobie, bo to jest lumpeks, w którym jeszcze nas nie było, mnie nie było. Jesteśmy przy ulicy Marszałkowskiej w Warszawie i idziemy przetestować włosy, jak się będą <laughs> sprawowały w lumpeksie, ale powiem wam szczerze, że niby niedużo poszło, znaczy niedużo, no kurde, nie wiem, z 10-15 centymetrów mogło pójść, jak sobie tak o tym pomyślę.
No z 15 podobno poszło.
No, a powiedział tak, że 15? A, no to widzisz.
Znaczy powiedział, że nie 10.
Że co?
Powiedział, że nie 10.
Że nie a okej, no to może ja mam takie poczucie, ale faktycznie jak dotykam, to czuję, że tu się kończą pod żebrami tak mniej więcej, a było dużo więcej. No dobra, czapkę zdjęłam, mogę się nawet w lustrze tutaj przejrzeć idealnie. I jaka ja jestem zachwycona. Dawno nie byłam taka obładowana, gdzie tak powiem, z biegu gifty to, ale nie w ogóle.
Gifty.
Zazwyczaj kurtka zdjęta, torebki brak.
Dzisiaj mamy 78 zł za kilogram i to jest też ciekawe, że są tutaj dostawy, jakby cennik jest taki, że mamy pierwszy, drugi i trzeci tydzień.
Co 3 tygodnie. Mhm.
Ale przyznam, że jak biorąc pod uwagę na lokalizację, czyli właściwie centrum Warszawy, to 93 zł za kilogram to jest jeszcze tak optymalnie, bo
Ostatnio rozmawialiśmy, nie, dzisiaj rozmawialiśmy o sklepie w Poznaniu, który ma jakie ceny?
70 za kilogram w dniu dostawy.
W dniu dostawy. I znamy właściciela i właśnie otwiera już trzeci lokal. I tak stwierdziliśmy, że chyba to jest właśnie ten fenomen, że ceny są niższe, dzięki czemu bardziej zachęca do korzystania.
Mhm. To może być sukces, nie?
I dzięki temu takimi małymi łyżeczkami, ale długofalowo bardziej się opłaci, nie?
No właśnie, tak to rozkminialiśmy, analizowaliśmy pod kątem biznesowym.
Jak zawsze, wszystko.
Jak zawsze. Ładna. O, ma. Myślałam, że nie ma paska. Ma pasek, okej. Nie wiem, ciekawe jak by mi było, tylko to jest MK, ale to w sumie z drugiej strony może być taka luźniejsza. Kolor jak mi.
Chyba nie jest twój.
W sensie nie jest brzydko, ale nie ma takiego jakiegoś, że wow.
No, nie.
Ale ładna rzecz, to jest mango. Bardzo ładna. Bardzo ładna sukienka. Ta też piękna. To jest L-ka akurat, ale nowa only. Piękny krój. Ja tutaj akurat za takim dołem dopasowanym, <laughs> opiętym nie przypadam. Akurat to może nie do końca jest za mój krój przy mojej figurze, ale ogólnie piękna jest. O, tutaj dochodzę do jakiejś zieleni w ogóle. Poczekajcie, czekajcie, jeszcze tutaj jakaś wcześniej. O nie, to jednak nie, zebra. Biorę ze względu na kolor, ale już widzę, że nie mój rozmiar. O, 40. No nie.
I saw it first, fajna nazwa.
Co?
I saw it first, fajna nazwa.
A, faktycznie, I saw it first. Nie widziałam. Ja nawet nie znam tego.
Ja pierwszy.
No?
No to pierwszy zobaczyłem.
<laughs> Grałeś, mężu. A taką mam.
Tą samą?
Mhm, tylko nie wiem, w jakim rozmiarze mam.
H&M.
Mhm, to jest H&M, to jest akurat rozmiar 38. Ja nie wiem, w jakim ja mam. O, to jest sukienka właśnie z takim paseczkiem, to pamiętam. I lubię ją, noszę ją. Mhm.
Jak się czujesz w nowych włosach? W sklepie?
Powiem Ci, że fantastycznie.
Pierwszy lumpeks.
<laughs> Pierwszy lumpek, no.
Nowa ty? Tak.
<laughs> Nie no, oczywiście nie, serio, po prostu jakby dla mnie, ja się czuję jak nowonarodzona, w sensie to jest takie coś, też ładne, dla kobiety, po takim czasie nieobecności u fryzjera, że będę to przeżywać pewnie jeszcze dłuższą chwilę.
Pewnie jeszcze pół dnia. <laughs>
Pewnie, no będę, naprawdę, jeszcze teraz muszę powysyłać zdjęcia mamie, babci, bratu, wszystkim przyjaciołom, no wszystkim, wszystkim. Na Instagramie opublikować. <laughs> No, zachwycona jestem. Do Moniki się przed chwilą nagrałam głosówkę w podziękowaniu. W ogóle się śmieję, że Monika to jest dla mnie taka chodząca reklama Grzegorza salonu, bo zaczęło się w ogóle od tego, że ja kiedyś, kiedyś zwróciłam uwagę na to, że ma piękny kolor włosów, bo naprawdę taki blond uzyskać jak ma Monika, ona ma śliczny. I ja się kiedyś zapytałam, gdzie chodzi, ona mi powiedziała, no i to tak ucichło. Później ja miałam iść do innego fryzjera, później to odpuściłam, bo stwierdziłam, że to jest jeszcze nie ten moment.
W sumie wróciło tylko przez to, że Monika powiedziała, że w poniedziałek jej nie ma w biurze, bo idzie do fryzjera.
Nie, to ja tego nie.
To mi mówiła chyba i Wojtkowi.
To ja tego nie wiedziałam nawet. Ja dopiero zobaczyłam, że ona była teraz, jak byliśmy w biurze.
A, bo my przyjechaliśmy dzień po chyba. Tak.
I ty mówiłeś o tym, że coś tam o fryzjerze. A ja nawet nie wiedziałam, widzisz.
Tak. No.
Ona mówi, że już miała duże odwrosty, a ja tak mówię, no w sumie to ja nie zwróciłam na to uwagi, szczerze mówiąc, ale no bo to tak czasami jest, że po prostu nie zawsze się widzi wszystko. Więc akurat na plus. <laughs> O Boże, Daniel, patrz.
Dużo z metkami rzeczy, nie?
Bardzo dużo rzeczy nowych, no.
No.
Patrz to.
Swetrośpioszki?
Ładne.
Swetrośpioszki.
Co to jest?
Nie chcę nic mówić, ale Tak w sumie nie dziwię się, czemu ktoś tego nie kupił w sieciówce i wylądowało tu z metką.
Nie no, pewnie dużo się sprzedało.
Pewnie nie było akurat osoby w tym rozmiarze.
Tak. <laughs>
Pewnie wszystkie inne rozmiary się wyprzedały. <laughs> Został ten jeden.
Tak.
No i stwierdziła, oddajemy do lumpeksu.
Sophie Sznur. Jaka wygląda pro ta metka, ale kolorystyka nie moja. Chociaż taki pudrowy róż jest w tym.
Ja pamiętam, jak pierwszy raz z tobą zacząłem chodzić do lumpeksów i się tak dziwiłem, że na przykład, nie wiem, H&M jest. W sensie dla mnie, wiesz, zawsze wyobrażenie było takie, że lumpeks to w ogóle, wiesz, takie rzeczy bez metek, w ogóle jakieś szmaty, nie, że nie wiadomo jakie tam jakieś takie, wiesz, babcine, jakieś takie stare marki, takie, wiesz, jakichś takich krawcowych i się zdziwiłem, że tak dużo markowych.
No. Tak, ja pamiętam. A to
Pamiętam, jak się jarałem na początku, o H&M, o Zara. No dzisiaj jeszcze tak trochę mam, już trochę mniej, ale <laughs> właśnie mi się przypomniało teraz to moje pierwsze wrażenie, że o, H&M w lumpeksie.
może od tego.
<laughs>
Wow, szalone.
To było zabawne, to było kochane.
Ale kochane, no.
<laughs>
A może od tego ci się wzięło mówienie, że markowe.
Może od tego, właśnie nie wiem, jaka jest geneza tego, ale myślę, że coś w tym jest.
Że tak może faktycznie dotarliśmy do tego właśnie jaka jest geneza tego.
Po nagraniu 500 odcinków w lumpeksie dotarliśmy. Dlaczego
Dlaczego Daniel na H&M, Sheiny, Zary i nie wiem co jeszcze mówi markowe.
tak reaguję?
Na znane marki sieciówkowe albo takie tego typu. No, totalnie. Bo to ja pamiętam faktycznie, o H&M patrz.
No.
Tak jakby to było takie jakby, no.
No bo wiesz, coś, co widzisz tylko w sieciówce, nagle to jest trochę jak ze spotkaniem takiej, wiesz, osoby, którą oglądasz w internecie.
Jak nie masz doświadczenia.
Że oglądasz ją w internecie i nagle widzisz na żywo i wow. I tak samo było z tym, oglądasz tylko w centrach handlowych, a nagle widzisz w lumpeksie i mówisz wow, moje rozumowanie.
Tym bardziej, że ty nie miałeś doświadczenia w tym, no to dla ciebie to było coś takiego wow, markowe, Asus.
<laughs> O, miałem kiedyś komputer Asusa.
Ładna? Ładna?
Ładna, no. Twój rozmiar?
No mój, ale nie wiem, czy ja taki krój obcisły.
No wiesz, masz nowe włosy, nowe sukienki.
Powiem tak, normalnie właśnie chciałam powiedzieć, że nie lubię takich obcisłych, ale to ma fajne takie marszczenie, które może podawać fajny efekt. Ładnie może w tym pupa <laughs> wygląda.
To bierz do swojego koszyka, którego oczywiście nie wzięłaś.
A jakie kolory super, ale czadowo to wygląda.
<laughs>
Chciałabym różowy, ale jest daleko, a to bardziej taki fiolet, to dobra, odpuszczę. Pomarańczowy też jest super. Ciekawa sukienka, sukienko t-shirt, 100% wiskoza, tylko właśnie nie ma rozmiaru. No nie ma size i tutaj nie jest zaznaczone. I tutaj na metce też nie ma nic. Ale wiecie, co mi się spodobało? Ten dekolt. Mega ciekawy jest tutaj to zrobione, nie?
No trochę ja bym to próbował wyprasować na pierwszy taki rzut oka, nie?
<laughs> Takie uczucie.
Kurczę, ale się niefortunnie pogięło w praniu. <laughs>
No, trochę tak. Fajna długość jest rękawków. Ja sobie jeszcze raz przejrzę w lusterku.
Słyszałaś? -8 w nocy.
-8 w nocy, ale czad. Nie, nie podoba mi się. To będzie dla mnie za szerokie chyba. Będę taka, tutaj takie fajne wyszyte. Chociaż nie.
To gdzie serce, nie? To jest na sercu? Ta linia?
Nie, to jest z tyłu na plecach.
A.
Z przodu nic nie ma. Nie, fajna, fajna rzecz. W ogóle mega dużo rzeczy z metką. I jeżeli to jest... No tutaj kolejna rzecz tej samej marki. Fajny t-shirt kolejny. I co?
Mega dużo rzeczy jest napchane ogólnie, duży wybór. Ja tak na szybko przeglądam, bo my jesteśmy ograniczeni z Danielem czasowo. Zaraz mamy kolejne spotkanie, znaczy zaraz mamy spotkanie i mogę być tutaj tylko chwilę, ale spoko jest towar. Ale też jest sporo, tak zauważyłam, większych rozmiarów, tak mi się wydaje, no. Mało jest takich na mnie. Akurat tutaj, gdzie przeglądam, znalazłam spodnie. Tylko takie, ja wiecie, że ja, kto wie, ten wie, a kto nie wie, to wam to powiem, że ja uwielbiam najbardziej takie dresowe, w sensie takie dzianinowe, takie wygodne. Ostatnio jechałam w góry w jeansach, to na koniec dnia to już nie mogłam po prostu wytrzymać. Wszędzie mi się te jeansy wbijały, bo tak się już przyzwyczaiłam do takiego totalnego komfortu, full komfortu, że naprawdę jak zakładam jeansy i siadam gdzieś, albo jak jeszcze mam podciągnąć nogi do góry, mi się tutaj gdzieś wbija, tu mi się gdzieś wbija, a ja siedzę naprawdę w przeróżnych pozycjach, w samochodzie i nie tylko. Także to dla mnie ma znaczenie, tylko śmieję się z tego.
Nawet do góry nogami zdarza się na ładowarce.
To prawda?
<laughs> Dosłownie.
W sumie, dosłownie.
Że głowa, tak żebyście mogły sobie to wyobrazić, że głowa jest tam, gdzie ma się uda mniej więcej, a kolana są tam, gdzie ma się głowę.
Nad głową.
<laughs>
No, naprawdę, uwielbiam przyjmować przeróżne pozycje. I także takie spodnie komfortowe są dla mnie nawet wagę złota, ale wiecie co, ja się zastanawiam, jak długi tu jest tutaj ta góra, nie? Tu mam start, że tak powiem.
Za dużo będzie.
No właśnie, niby to jest SK, ale przymierzę. Może to będą najwyżej będzie pod piersi.
No.
Chociaż już nieraz miałam takie poczucie, że pod piersi niby, a potem się okazywało, że wcale nie. Tylko tak się układały, wyciągały, a potem wyglądało zupełnie inaczej. Także warto przymierzyć. Mega cute. Taki dresik, tylko to jest emeczka, więc trochę by było na mnie za duże, ale super. To wygląda też jakoś tak bardziej pro. Tutaj zobaczcie, jest też znaczek marki, logo. I to jest, no, poliester i elastan, ale jakieś, tak, niemiecka marka, Hamburg. No niestety jednak trochę za duże te spodnie, ale szkoda, bo kolor jest, no widać, ale kolor jest marzenie.
No widać, że są za duże. Że zapytasz pani, czy nie ma rozmiaru mniejszego. <laughs>
<laughs> Totalnie. Ja pierdzielę, świetne. Teraz szukam takich, Daniel, różowych. Super są. Ja pierdzielę. No faktycznie tak tutaj wysoko, <laughs> ale tu mam, że tu mi się żebra zaczynają, a one są na żebra. Ale no super, mega, mega, mega. Także manifestujemy taki kolor. Jest szalony, odważny, ale ma to coś. Ma to coś, czego potrzebuję, tę energię. A ta sukienka jest ładna, ale nie do końca na moją figurę, bo tak, jeżeli chodzi o dół, to fajna. I tak jak mówiłam, ładnie pupa leży, tutaj wszystko dobrze wygląda, ale spadają mi tutaj cały czas ramionczka, ramiona. I wydaje mi się, że to jest też kwestia może biustu, a może kroju, nie wiem, bo jakby to było bardziej <laughs> wypełnione, to by to się lepiej układało. W ogóle to jakby nie jest mój dekolt, tak jakby to cięcie tutaj nie jest dobre. Może nie powinno być, nie wiem, może, no chyba po prostu powinno być to bardziej wypchane, jak sądzę. Tak mi się wydaje. No niestety, nie tym razem.
Ja sobie dosłownie jeszcze na wyjściu zerknęłam i tam super były trencze. W ogóle naprawdę fajny lumpeks. Chętnie bym tu wróciła. To, że wychodzę z pustymi rękami, to nie oznacza, że był słaby, to oznacza, że mieliśmy mało czasu, wzięłam mało rzeczy do przymierzenia i właściwie przejrzałam tylko tyle, co widziałyście, czyli no nie wiem, 1/4 sklepu, tamtej takiej połowy drugiej, która była po drugiej stronie, w ogóle nie przejrzeliśmy. Bluzki to tylko tak przyszłam, tak dosłownie 4 zajrzałam, bo coś mnie zainteresowało, czy tam krojem, czy materiałem. Także no, na pewno nie wynika to z tego, że wychodzę z pustymi rękami, że nie było w czym wybierać, bo było. I też cena spoko, także jak na taką lokalizację. Także tak czy siak jestem zadowolona z odkrycia nowego miejsca. Chętnie tutaj wrócę, jak będę miała więcej czasu. A tymczasem dajcie znać, czy taki troszeczkę w innym stylu odcinek Wam się również podobał, czy miło, miło spędziliście z nami czas. Jeżeli tak, jeżeli tutaj jesteś, to nie zapomnij o subskrypcji kanału. To dla mnie ogromne wsparcie, jestem za to bardzo wdzięczna, za każdą jedną subskrypcję. Dziękuję Wam z całego serca, zostaw po sobie znak w postaci lajka <laughs> bądź komentarza, to jeszcze bardziej. I jak zawsze subskrybuj dobre wibracje, całuj tych, których kochasz i podążaj za życiem, jakiego pragniesz. Do następnego!